Hej, to Marcel, dzisiaj jest kolejny odcinek z gry Brawl Stars. Dzisiaj sobie może kupimy taką oto ofertę lub taką. Piszcie w komentarzach, albo w sumie nawet nie możecie pisać, czy po prostu te dwie. Dziękuję Wam za te prawie 120 tysięcy, a może do końca roku lecimy po 200 tysięcy. I zostawiajcie łapki w górę pod tym filmem, bo dzisiaj będzie fajnie. Zagramy oczywiście sobie Mortisem, którą właśnie tą ofertę tutaj Wam pokazałem. I myślę, że dwa megaboxy będzie fajnie. I jeszcze coś Wam powiem. Brakuje mi prawie, nie wiem, z jakieś 38 power, nie, gwiezdnej mocy, nie, nie gwiezdnej mocy, czekajcie. Dobra, punktów mocy do Nity, żeby mieć ją na 9. mocy i później będę mógł jej wylecieć Star Powera. I ja już nie przedłużam i zaczynamy do grania w Brawl Starsa. I właśnie to jest ta oferta. Nocny czarownik Mortis i zwykły Mortis i pakiet powitalny, czyli że 2 megaboxy za 24 zł. Myślę, że w sam raz cena. Ogólnie nie wiem, czy teraz kupować. Podpowiedź. Przepraszam, muszę zadzwonić do taty. Halo, tata, tata. Proszę.
Słucham.
Czy już kupić Mortisa?
A ile kosztuje?
0.
Bierz go.
Dobrze. Już mamy od taty pomoc i na 3, 2, 1, 0. O, wyleciał mi Mortis! Ostatni zadymiarz i skinek, którym sobie zagramy. Nocny czarownik Mortis. Ojejku, jeszcze ile gemów. No i zobaczcie. Mamy nowego zadymiarza. Czyli że Mortis. O! Mortis w cylindrze? Czy że dwa skinki? Dobra, sobie przetestujemy 3 razy meczyki. Czy że tym, tym i tym. Dobra, weźmiemy solo. O nie, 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 nie. Dobra, ogólnie to ja za bardzo, wiecie, nie umiem Mortisem sterować. No nie, muszę zwiewać. No, <gasps> jak na całe szczęście, że mnie zostawił. Dobra, 7. miejsce na moją pierwszą grę w życiu Mortisem. O, dobra. 200 HP? Co? 200 HP miałem, bo powiedziałem... O, jeszcze tu Mortis. Jest! Pokonałem Mortisa. Mortis versus Mortis. Już 3 osoby. Dobry ja jestem tym Mortisem. O no, Bibi. Bibi. Uciekam z 6 parek. Co? Nie! Jej banka mnie zadała!
Co? Plus 7 za trzecie miejsce. Myślę, że moja pierwsza gra jest mega dobra. Dobra, to jest boskie. Gram drugim skinkiem. A chyba ten drugi skin jest za darmo, czyli że z kapeluszem. Jeszcze sobie takie dwie rundki zagram, czyli że ten i następna, ta i następna. Dobra. O, ten już nie jest jakiś fajny. Tamta była lepsza. Bo w sumie to jest skin. No niech to, coś ty. Hop, zniszczę cię. Jest! Jest! Udało mi się zabić Mortisa. Już mam 3 parkuby. Dobra, uciekam jak najdalej. O nie! Ile tych ośmiobitowców! Co każdy teraz nimi gra? To jest po prostu niewiarygodne.
8-bit to po polsku ośmibitowiec i on jest pochodzony z gry Rush Wars i dlatego taki powstał. Zadymiarz jest do niego skin i jest naprawdę fajny i każdy nim gra.
Ale w sumie wiecie, to jest nowa postać. O nie! Nie, nie, nie! O nie, kruk! Nie! O nie, zostałem zatruty. Szybko, muszę się odsunąć. Dobra. O nie, kruk na mnie idzie. Czwarte miejsce, tak to będę miał. I chyba będę miał. Dobra. Tu ktoś powinien być? Wiedziałam, że ktoś mnie zaatakuje. A, o nie. Halo, no. Ja nie chcę mieć tej nudnej trucizny. Dobra. No niech to znowu trzecie miejsce. Dobra, to jest ta runda i ostatnią zagrajmy. Dobra, może... Okej. Gramy ostatnią rundę i opening, bo widzicie sami. Do Nity mi tak mało brakuje. Łatwo się w sumie gra Mortisem, ale jakoś to nie jest moja ulubiona postać.
Nagram odcinek moje top 3 ulubione postacie i moje top 3 nieznawidzone postacie. I tutaj macie ankietę, czy to jest Nita, czy to jest Colt.
Jest! Zabiłem Tarę. Czyże Mortis na Tarę jest dobry, jeżeli nie atakuje. Dobra. Szybciej, Mortis, rozwalaj tą skrzynkę. Szybko. Szybko. Jeszcze 60 HP. Dobra.
Ogólnie Mortis może że uciekać i koledzy mi mówili, że Mortisem na Mortisa jest najlepsze chodzenie, wiecie, tak po mapce. Tak, już wam mówię. O, mniej więcej tak, że nie chodzę na środek, zwiewam od Gina. Widzicie, właśnie tak powinno się chyba chodzić Mortisem. I teraz sobie poczekamy, jak będzie showdown. Bo ja nie chcę mieć znowu trzeciego miejsca. O nie! O nie! No! Piąte miejsce! Dlaczego tak? Okej. Dobra. Myślę, że teraz sobie kupimy tą ofertę za 24 zł i jeżeli wypadnie mi Nita, to ją ulepszymy i będę ją miał na 9. mocy.
Jeszcze przed openingiem za 25 zł powiem wam kawał o blondynkach. Wiecie, dlaczego żaba jest mądrzejsza od blondynki? Bo przynajmniej żaba coś kuma. Ha!
Już przechodzimy do openingu, czyli że mam 170 gemów. Pierwszy megabox. Co już tutaj? Ile rzeczy? 5 oczywiście. Do Franka. Jest do Nity 16! Do Nity 16. Do Piperki 32. Do Broka 39. Do Daryla 50. 6 event ticketów oraz 6 gemów. Teraz musi wypadnąć nam Nita. Poko. Ośmiobitowiec. Nita 22. Jest! Równa! Dobra. Colt 40. Brock 40. 2 event tickety oraz 11 gemów? Ogólnie to jest ulepsz Nita. Okej, zaakceptuję ci.
Teraz sobie zagram z kolegą, a jego nick to Szalony Rosół.
I już właśnie mogę zdobyć Star Powera do Nity. Ma na niej moc 9. A, mój kolega się pytał, czy dropnąłem. Dobra. Nie odpowiemy mu. Teraz czekam tylko na gotowość. U was to będzie jakieś za sekundę, a u mnie nie wiem za ile.
Dobra, jesteśmy na showdownie z moim kolegą z klasy. O, dobrze atakuje. Dobra, tutaj weźmiemy Daryla. Ajajaj, Loki. Okej. Dobra, ośmiobitowca weźmiemy. Ogólnie bardzo lubię grać Nitą. O nie, oni są w teamie. Okej. Myślę, że pierwsza rundka będzie wygrana. Auć! Au, au, auć. O, hop, hop. Dobra, misiek, misiek. Dobra, nie, 168 HP. No niech to! Aj! Nie, Bibi, uciekaj! Nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra, jeżeli to przeżyjemy, to będzie cud. Okej, trzecie miejsce już mamy, czyli że w ogóle nie stracę. Są tu? A, no coś tak czułem, żeby sprawdzić. Wiedziałam, żeby sprawdzić. O nie, on wyjdzie do nas. Ja się tutaj chowam. O nie. Dobra. Później sobie jeszcze zagram Mortisem. Dobra, misiek. Odwróć jego uwagę. Okej. O nie, tam jest Bibi. Mogę ją pokonać, ale tylko na daleko. O nie, w tym właśnie mnie trafiła. O, no, Daryl. Oni mają tak dużo parkiewów. Ja chcę mieć showdowna. Jest! Mam showdowna! Dobra. Dobra. Aj, zginąłem w strefie. Ale okej, drugie miejsce, czyli że plus 7 i myślę, że jak na taką akcję było bardzo dobrze. Nita na mocy 9 się prezentuje genialnie. Nita odzyskuje 500 punktów życia. A, no tak, ja przecież dam te star powery. Ogólnie chodzi o to w tym drugim, że misiek atakuje 50% szybciej chyba. A tutaj, gdy Nita zaatakuje, a misiek będzie, jeżeli Nita zaatakuje kogoś, a misiek będzie, to po prostu Nita ulecza tego miśka, a gdy misiek zaatakuje kogoś, to Nita ulecza. A więc Star Power jest ten pierwszy bardzo użyteczny. A teraz sobie zagram Mortisem. Okej, ostatnia runda i już kończymy. Ajajaj. Dobra, nie zgiń, nie zgiń, nie zgiń. Okej, nie, tam bije Bibi, zniszczy skrzynkę. Dobrze, trafiłeś.
Pyk, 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 pyk. No, jak to? Czwarte? Jak to? Przecież chwilkę zabrakło i masakra. Chwilkę zabrakło. Nagrałem z Frizem i Yoshi Hitomayoshi film, który już jest, a więc wpadajcie do niego. Właśnie jest ze mną Friz.
I Trąbalski, Bombalski. Otwieramy. Ja nigdy nie otwierałem. Mati.
Brawl Stars, znam tą grę, Mikser nią gra.
Ja nie gram, nie znam w ogóle. Co się tu klika?
Tak, na 3.
Ile masz lat, stary?
10.
Przegrałem z 10 latkiem w tym momencie.
No, na ten odcinek wpadajcie i wpadajcie na kanał Friza i Hito... Nie, Yoshi Hitomayoshi. I bo tam naprawdę się sporo działo, a więc ja się z wami żegnam i cześć!